Witam, drogie dzieci! Zaszczyt to dla nas niemały, że zechcieliście zawitać dziś w teatrze. To dodaje nam splendoru, blasku, chwały. To zaraz na nogi stawia teatr cały. Czy aktorzy już gotowi? Niech popatrzę.
Jeszcze moment, za maleńką, małą chwilkę wszystko się uciszy zgodnie. I już spektakl niezawodnie ruszy struny w waszych duszach, tak jak moje zawsze rusza.
Zatem cisza.
Oddech wstrzymać i zaczynać.
Możemy już zaczynać.
Bardzo dawno temu, tak dawno, że nikt z nas tych czasów nie pamięta. Za górami, za lasami, w dalekiej krainie, której nie znajdziemy na mapie, żyła sobie królewna o cerze tak białej jak śnieg, włosach tak czarnych jak heban i wargach tak dojrzałe jak truskawki. Nazywała się Śnieżka i żyła na zamku swego ojca króla. Przed laty zmarła jej ukochana matka. Druga żona króla nienawidziła zaś Śnieżki za jej urodę i dobre serduszko. Pozwalała jej nosić tylko stare, poniszczone sukienki i traktowała jak najgorszą z posługaczek. Ale oto właśnie nadchodzi królewna.
Ach, jak dobrze chwilę odpocząć od pracy. Jestem taka zmęczona. Skryję się w cieniu tego drzewa. Może nie dojrzy mnie tu macocha.
Biedna Śnieżka śpi niebożę. Tak się ojca los odmienił. Wdowiec ojciec wziął macochę, obyż nigdy się nie żenił. Pięknooka druga matka, zamiast serca głaz lodowy, a księżniczka w brudnych szatkach do posługi wśród domowych.
Jaka piękna buzia! Aksamitne włosy, och, ile bym dał, by zechciała zostać moją żoną.
Gdy jestem sama, myślami biegam do mej najdroższej, jak rzeka wiernej. O Śnieżko, nie jestem ciebie wart. Ta da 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 da, da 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 da, Śnieżko, zmieniłbym dla ciebie cały świat. O, a, o, a. Oddałbym wszystko, bo jesteś inna. Za jeden uśmiech, jedno spojrzenie. O Śnieżko, nie jestem ciebie wart. Da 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 da, Śnieżko, zmieniłbym dla ciebie cały świat.
Obudź się! Obudź! Królewno! Macocha podąża w tę stronę!
Cóż ja widzę, moja panno? W domu bałagan, a tyle niuchujesz? Bierz w tej chwili miotłę, wiadro, ścierkę. Sprzątnij ganek, kuchnię, schody. Nie ociągaj się. Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie?
Ty, królowo, jesteś ze wszystkich najpiękniejsza.
<laughs>
Mijały lata. Królewna rosła, a z roku na rok stawała się coraz piękniejsza. Któregoś ranka zła królowa znowu zapytała swego lustra.
Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie?
Królowo, w lustrze twa uroda, lecz piękniejsza od ciebie jest Śnieżka młoda.
Tak, pani?
Chcę, abyś zabrał Śnieżkę do lasu i tam ją zabił.
Ależ pani!
Dość gadania! Rób co każę, jeśli ci życie miłe.
Pani, wolę tu sam zginąć, niż wyrządzić jakąś krzywdę niewinnemu dziecku.
Śmiesz mi się sprzeciwiać? Jeśli zechcę, wygnam ciebie i całą twoją rodzinę na poniewierkę. Dobrze ci radzę, bądź mi posłuszny.
Tak, pani.
Spójrzcie, dzieci, jaki piękny widok! Śnieżka taka uśmiechnięta, wesoła, radosna. Ale dlaczego jej towarzysz, myśliwy, jest taki ponury? Co się dzieje? Co on wyciąga za pazuchy? Stój, człowieku! Cóż chcesz zrobić? Dlaczego chcesz zabić to niewinne dziecko?
Wybacz mi, królewno, to królowa nakazała mi, bym cię zabił. Uciekaj, skryj się w lesie, nie zbliżaj się do zamku.
Cóż to? Domek jak z bajki. To chyba musi być sen. Jaki tu nieporządek. Może mieszkają tu dzieci i nie mają nikogo, kto by o nich zatroszczył.
Siadać, proszę siadać.
Posprzątam tu trochę. Tak.
Krasnoludku, bierzemy ziemi złoto, robimy to radośnie, robimy to co robimy to radośnie, robimy wszyscy wraz. Mieszkamy sobie w lesie, kochają nas zwierzęta, sprzątamy raz do roku, myjemy się od święta, sprzątamy raz do roku, myjemy się lub nie. Jak dobrze być krasnalem, mieć małą leśną chatkę i sześciu dobrych druhów, przyjaźni na dokładkę i sześciu dobrych druhów, brudasków tak jak ty.
Stójcie wszyscy! Ktoś zakradł się do naszego domku.
Czy jesteś pewien, że to nasz domek, Męczku? Jeszcze nigdy nie było tu u nas tak czysto.
Prześpię się tu chwilkę, zbudźcie mnie za godzinkę.
Się boję.
Co to mamy?
Nie marudź, musimy coś zrobić.
Może lepiej chodźmy sobie, poszukajmy nowej chatki.
To nasz domek, musimy go bronić.
Wstawaj, śpiochu.
Teraz cisza.
A psi!
Patrzcie, to nie żaden potwór, to dziewczyna. Ach, jaka piękna.
Jesteśmy mieszkańcami tego domku. Ja jestem Mędrek, a to moi przyjaciele. Nieśmiałek, Śpioch, Smutuś, Gderek, Fajtłapek i Apsik. A ty? Kim jesteś, piękna panienko?
Nazywam się Śnieżka. Uciekłam do lasu przed moją macochą, złą królową. Byłam bardzo zmęczona. Zasnęłam, nawet nie wiem kiedy. Pójdę już, nie chcę wam przeszkadzać.
Nikomu nie przeszkadzasz, zostań z nami.
Dlaczego nikt nie pyta o zdanie? Z kobietami zawsze bieda. Każą nam pewnie myć się codziennie, prać ubrania, a może nawet uczyć się czytać.
Przestań gderać. Biedna Śnieżka, całkiem sama, samiuteńka jak parę.
Proponuję głosowanie.
Witamy cię, Śnieżko, w naszych skromnych progach.
Piękna i dobra Śnieżka znalazła schronienie w domku krasnoludków. I choć tęskniła za domem, wiedziała, że nie może tam wracać. Starała się jak mogła, by odpłacić leśnym ludkom za ich gościnę. Sprzątała ich domek, gotowała, cerowała ubranka. Ale zła królowa zapragnęła się upewnić, że nie ma w całym świecie nikogo od niej piękniejszego.
Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie?
Królowo, błyszczy twa uroda, lecz piękniejsza jest Śnieżka młoda, co się schroniła, jak wieść niesie u siedmiu krasnoludków w lesie.
Strzeż się, Śnieżko, próżna macocha nie podaruje tej zniewagi. Z pewnością zechce cię zabić.
Wstawać, szaty, czas do pracy.
Co dzień to samo. Praca, praca, praca.
W ogóle nie spałem.
Dość, wyruszamy.
Bywaj, Śnieżko, nie otwieraj nikomu.
Zostaniesz sama, tak mi smutno.
Ubierz ciepły sweter, żebyś się nie przeziębiła.
Bądź uważna.
Psi!
Zostań z Bogiem.
Patrz pod nogi, dam ci oddech, nie
Jakże ci zazdroszczę, możesz się położyć i spać do wieczora. A my?
Co ja chciałem? Aha, nie rozmawiaj ze znajomymi.
Hej ho, hej ho, do pracy by się szło. Hej ho, hej ho, do pracy by się szło. Hej ho!
Listę przyjaciół tutaj mam i jestem tak szczęśliwa, że krasnoludków znam. I jestem tak szczęśliwa, że krasnoludków znam. I piorę, i prasuję, i kurzy się nam im. I piorę, i prasuję, i kurzy się nam im. Na, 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 na.
Witaj, dziecko. Jestem stara i zmęczona. Daj mi odrobinę świeżej wody. Okrutnie doskwiera mi pragnienie.
Proszę, babciu.
Dziękuję ci, dziecko. Dobre twe serduszko. Jak ci się odwdzięczyć? Już wiem. Mam w koszyku jabłko.
Dziękuję.
<laughs> A wszystko to, bo jestem śliczna i nie wiem, kto piękniejszy mógłby być. Żadna Śnieżka nie poniży nigdy mnie. Ta brzydula nie żyje już. <laughs>
Słyszę ten koniec.
Siadamy wszyscy. Michał i Rafał, proszę usiąść. Siadamy. Siadajcie. Wiktoria, siadaj.
Kim jesteś, panie?
Ja? Nieważne. Lepiej powiedz, co z królewną.
Nie żyje.
Macocha ją zabiła.
Nie chcę tego słuchać. Szukałem jej w całym kraju, a teraz, kiedy ją odnalazłem, mam ją utracić na zawsze. Ona musi żyć. Otwórz oczy, moja miła.
Wyczarpy stąd.
Hurra! Śnieżka żyje!
Zostaniesz moją żoną?